Widzimy Toreno, który gada szyfrem do jakiegoś nadajnika czy coś. Karl nic z tego nie rozumie. Wbija i pyta o Sweeta, a Garniak mówi mu dokładnie, w jakiej celi siedzi jego brat, jaki pojeb siedzi obok niego i coś tam, że Tenpenny i Pulaski to nieszkodliwe jednostki. Jednym słowem, Karol nie musi się o nic bać i niech robi kurwa misję, a w niej Karl weźmie kłada, którym pojedzie do opuszczonego miasteczka na pustyni. Tam Toreno z zamontowanych głośników poprowadzi go do bazuki i tutaj Karl może sobie wybrać, czym chce jechać dalej. Bierze bandita, bo wygląda jak z Mad Maxa. Potem jedzie na pustynny szczyt do czerwonego znacznika i odpala racę i na miejsce przylatuje helikopter z kontrabandą. Bohater musi chronić przyjacielski śmigłowiec i strzelać do wrogich. Wychodzi tu kilka fajnych wybuchów. Bohater zabiera kontrabandę i ucieka przed policją do kolejnego wyznaczonego miejsca. Tam czeka na niego kolejna paczka i głośnik każe zabrać wszystko do kryjówki w Las Brujas, czyli tego miasteczka duchów. C J robi to i wykonuje misję.